Premier Donald Tusk kilka dni temu zapowiedział termin przypadających w tym roku wyborów samorządowych. 7 kwietnia to pierwszy termin, a ewentualne drugie tury wyborów na wójtów, burmistrzów i prezydentów planowane są na 2 tygodnie później.
Podjąłem dzisiaj decyzję o wydaniu rozporządzenia. Formalnie prześlę je do Państwowej Komisji Wyborczej wraz z kalendarzem wyborczym, ale decyzja zapadła. Wybory samorządowe odbędą się w dniach 7 i 21 kwietnia.
Czy tak się stanie, określi rozporządzenie. Przypomnijmy, że wybieramy składy rad gmin, powiatów, a także sejmików wojewódzkich. To, że rozporządzenie się jeszcze nie ukazało, nie oznacza, że kandydaci, operując terminologią wojskową, się już nie zbroją. Ta nieoficjalna kampania wyborcza w naszym mieście toczy się już co najmniej od kilku tygodni. Niektórzy kandydaci kampanię wizerunkową, jak mawiają fachowcy, na tak zwane dobre kojarzenie, rozpoczęli już kilka miesięcy temu. Media społecznościowe są pełne inicjatyw podejmowanych przez przyszłych kandydatów. Pokusiliśmy się o przedstawienie póki co jeszcze nieoficjalnych i hipotetycznych kandydatów do wyścigu do prezydenckiego fotela w naszym mieście. Listę otwiera Paweł Maj, urzędujący prezydent. Jest chyba pewniakiem, jeśli chodzi o start w nadchodzących wyborach. Paweł Maj rządzi pierwszą kadencję, a swój urząd objął w ostatnich wyborach po zwycięstwie w drugiej turze nad rządzącym Puławami ponad 20 lat Januszem Groblem, obecnym radnym. Paweł Maj pomimo permanentnych kłopotów we współpracy z Radą Miasta ma wciąż swoje grono zwolenników. Nie od dzisiaj mówi się, że o najważniejszą funkcję w mieście ubiegać się będzie Sławomir Seredyn, radny Rady Miasta Puławy, niedawny kandydat do Sejmu startujący z list Polski 2050 Trzeciej Drogi. Wybory z 15 października ubiegłego roku nie dały Sławomirowi Seredynowi mandatu posła. Jest on dyrektorem szkoły podstawowej w podpuławskich Osinach i aktywnym członkiem Puławskiej Rady Sportu. Jeszcze do niedawna jako o murowanym kandydacie do startu w wyborach prezydenckich mówiło się o powszechnie lubianym i słynącym z powściągliwości w wyrażaniu poglądów Mariuszu Cytryńskim, radnym obecnej kadencji, a także prezesie Spółdzielni Mieszkaniowej Powiśle. Jak się nieoficjalnie dowiadujemy, Mariusz Cytryński nie będzie ubiegał się o funkcję prezydenta w nadchodzących wyborach. Prawdopodobnie go zobaczymy na listach jednego z ugrupowań w wyborach do Rady Miasta. Wśród tego męskiego towarzystwa pojawiają się także kobiety. Z dużym prawdopodobieństwem, graniczącym z pewnością, możemy powiedzieć, że w wyborach zobaczymy dwie byłe wiceprezydentki, Ewę Wójcik i Beatę Kozik. Pierwsza z nich prawdopodobnie wystartuje z ugrupowania, które dało jej mandat radnej w ostatnich wyborach samorządowych, czyli Porozumienie Samorządowe Prawicy Puławskiej, z którego startował były prezydent Puław Janusz Grobel. Beata Kozik, do niedawna zastępczyni Pawła Maja w Puławskim Ratuszu, upatrywana jest jako jedna z kandydatek do urzędu, a współzawodnictwo z urzędującym prezydentem postrzegane jest jako rozłam i podziały w dawnym komitecie wyborczym Pawła Maja i próba rewanżu po odwołaniu jej ze stanowiska wiceprezydenta miasta.
Wśród kandydatów nieśmiało wymieniane jest także nazwisko Zbigniewa Śliwińskiego, dyrektora Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika, radnego powiatowego. W ostatnim czasie oprócz kandydatów, którzy funkcjonowali jako niemal pewniacy, pojawili się także nowi gracze. Prawo i Sprawiedliwość intensywnie promuje radnego powiatowego Mariusza Wicika, a jego partyjni koledzy za żadne skarby nie chcą potwierdzić, że pochodzący z Kazimierza geodeta jest ich kandydatem do prezydentury w Puławach. Opozycja nie pozostawiła suchej nitki na wyborze Wicika do zarządu powiatu, by mógł, jak słyszeliśmy, dzięki tej funkcji wzmocnić swój wizerunek wśród Puławian. Coraz mocniej przebija się także Grzegorz Nowosadzki, kandydat Koalicji Obywatelskiej w ostatnich wyborach do Sejmu, były prezes Puławskiej Wisły i bankowiec. Kandydat popierany jest przez Platformę Obywatelską, Forum Obywatelskie, a także Lewicę. Czy informacje te potwierdzą się? Niebawem się przekonamy. Dowiemy się także, czy nasze przypuszczenia okazały się trafne, a wymienione osoby rozpoczną kampanię i batalię o nasze głosy. Oficjalne rozpoczęcie kampanii wyborczej zgodnie z ordynacją nastąpi dopiero po ukazaniu się rozporządzenia o wyborach samorządowych. Zgodnie z ordynacją wyborczą prezes Rady Ministrów po zasięgnięciu opinii Państwowej Komisji Wyborczej wyznacza w drodze rozporządzenia datę wyborów oraz określa dni, w których, jak czytamy w dokumencie, upływają terminy wykonania czynności wyborczych przewidzianych w kodeksie. Rozporządzenie podawane jest do publicznej wiadomości i ogłasza się je w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?